Konkurs jedzenia chrupek. Gaja je na leżąco. Jerry się stara, robi co może. Gaja wykorzystuje technikę leżenia i zgarniania językiem. Pokazuje zęby Jeremu, żeby wygrać za wszelką cenę. Jerry się nie poddaje, nie zważa na uśmiechy Gai. Dziobie, dziobie, daje radę. Gaja pomaga językiem, Gaja pomaga językiem. Normalnie łapie pokarm językiem jak jaszczur jakiś. Ale, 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 ale. No jest blisko, Jerry, jesteś blisko. Może dasz radę, bo Gaja, yy, Gaja yy, robi zawody na odwal się. <laughs> Na leżąco. <laughs> I cię próbuje straszyć. I cię próbuje straszyć, bo chce za wszelką cenę jednak wygrać. Na leżąco. Byle tylko nie wstać. Jerry, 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 no zostały ci cztery chrupki. Gai zostały cztery chrupki, tobie została jedna. Nie, Gai zostało więcej. Nie zjadłeś ostatniej chrupki, Jerry.
Cedarka służy mi do
Ja nie wiem, jak mam uznać wyniki tego konkursu. Ty zostawiłaś, ty zostawiłeś. Będzie chyba remis w takim wypadku.
Pierwszą zimę ja tutaj sama z dziećmi mieszkałam.
Tak?